Widzowie, z tej strony Water_Meowl, witam was po ponadrocznej przerwie i z okazji właśnie tej, także była taka długa przerwa, będzie dwutygodniowe daily. Od właśnie piątku do niedzieli za 2 tygodnie. W pierwszy dzień właśnie daily zagramy sobie w gierkę typu Shawarma Shop, tylko że smoothie. Przeglądałem i widziałem, że ta gra wyglądała spoko, więc dzisiaj zagramy sobie właśnie w Road coś tam smoothie. Okay. Lecimy. Jesteśmy w gierce. Jestem w tej gierce pierwszy raz. Nie, wy też nigdy w to nie graliście. W tej grze chodzi o to, że robić smoothie. Okay. Pewnie dobrze nam w tym odcinku nie pójdzie, ponieważ no, dosłownie nic o tej grze nie wiem, ale dlaczego nie? Okej. Lime smoothie. Gdzie są owocki? Okej, tutaj. Cookie? Lime. Nie. Czy ciastka się zawsze... Dobra. <laughs> A ja wrzucam. A ja biorę ciastko. Okej. Blendujemy i mamy nasze smoothie. Proszę. Dziękuję. Okej. I czy chodzi tu o coś więcej niż robienie smoothie? Mamy. Trzeba robić dostawy. Okej. I mamy z powrotem tyle, ile było. I o co tu chodzi, jeśli stracimy prąd, trzeba wyjść na zewnątrz i go pewnie przywrócić tutaj. I to wszystko. Czyli mamy robić smoothie. Jak stracimy prąd, to uzupełnić go jak najszybciej tylko się da. Więc wydaje się na łatwo.
Okej. Robimy lime smoothie. Koleżko i do widzenia. Okej. Czekaj. No. A, i powiedzcie, jak mnie słychać ogólnie na filmikach. Dobrze, źle. Napiszcie, przeczytam komentarz, czy mam mówić głośniej, czy mam coś zmienić. Ja przeczytam i się do tego zastosuję. Więc tak. Co chciałem zrobić z tymi ciastkami? Fuki. Czy ja mam jej dać samo ciastko? Aha. Okej, czyli ciastka dajemy same. A koktajle robimy z owoców. Okej. Dwa razy lime smoothie. Jakiś bardzo rozwoity to nie jest. Nie będzie filmik, wiem, ale mam przygotowany na jutro lepszy filmik. A więc to będzie trochę lepiej. O, i pierwszy trzeba zawsze dawać lód. Wydaje mi się, że jeśli nie zdążymy, to pewnie to coś na nas wyskoczy. Jak stracimy prąd i nie naprawimy go bardzo szybko. Najszybciej jak to możliwe, to znaczy. Oho, o tym co mówili. I co tu trzeba? Tak zrobić. Więc mamy lime smoothie. Próbujemy dzisiaj przeżyć do, dajmy, trzeciej nocy, jeśli to jest możliwe. Nie wiem. No. Nie wiem w sumie nic na razie o tej grze. No więc jak dowiem się coś więcej, jak się coś rozwinie więcej, to wtedy wracam. I mamy to. Przetrwałem pierwszą noc.
I a więc tak. O, mam nowe. Teraz będą... O! Mamy więcej smoothie. Mamy pomarańczowe, truskawkowe i cytrynowe smoothie. Sprawdźmy, czy będzie teraz coś więcej. Będzie niebezpieczniej, czy będzie tak samo? Sprawdźmy to. Okej. Jak coś się zmieni, to wam powiem. Na razie tylko piszę tu o tym właśnie, że odblokowaliśmy dwa nowe smaki. O! Jakieś... Oni przyjdą dzisiaj. Tak średnio zrozumiałem, o co chodzi, ale... No okej. To będzie pomarańcza, cytryna, truskawka. Pomarańcza, cyk. Cytryna? Tak. Cytryna i truskawka. Przy okazji sobie weźmy lime restock. I tak. Lecimy. Mamy pierwsze nasze smoothie. Trzy smakowe. I teraz cytryna. Cytryna. No, zawsze zapominam, że najpierw był cytryna, pomarańcza, truskawka. Cyk. Mieszu, mieszu, mamy. Już.
Dostajemy za pieniądze i nic za nie nie możemy kupować. Jedynie jedno to ładnie. No ja nigdy się nie nauczę. Lód, pyk. Pomarańcza, pyk. Truskaweczka, pyk. I cytryna, pyk. Kolejne smoothie. Dajemy. I tak, jeśli będzie się Wam podobać ta gra, możecie pisać w komentarzach, to może będzie więcej odcinków z tej gry. W końcu nie wiem. Muszę w końcu zapamiętać to. Spróbujmy dzisiaj zrobić chociaż do tego tych braci spróbujmy i to chyba na pierwszy odcinek będzie tyle. Wiem, że dość taki średni, ale wierzcie mi, jutrzejszy i następny postaram się zrobić o wiele lepsze po prostu. To jest początkowy i jeszcze tak bardzo nie mam planów, bo miało być z innej gry, ale stwierdziłem, że to by było nawet bardziej nudne niż tej. To jest losowa gra, którą po prostu przeglądałem sobie proponowane gry i tą znalazłem. To jest coś jak ten kiosk z kebabami. Wydaje mi się, że jest git. Jeszcze nam to nie wywaliło. Coś Oho. Orange Strawberry Lime. Nie pamiętam właśnie, jak to było z nimi. Jeśli się pomylę, to może być koniec. Jeśli się pomylę, to staram się bardziej dowiedzieć, jak to wygląda i następnym razem zrobić lepiej. Dobrze, po prostu.
To jest kolejny klient. Ciastko. Pewnie teraz nam wywali prąd. Co mi się wydaje. I? Nie. Ciasteczko. I tak. Lime. To. Musimy sobie zrobić restok pomarańcz. Mi na pierwszy rzut oka wydaje się, że ta gierka będzie fajna na filmy, ale to zależy już ode mnie, tylko od tego, czy wam się będzie podobać. Że jeśli wam się będzie podobać, to będą z niej filmiki, a jeśli wam się nie będą podobać, to najnormalniej w świecie z niej filmików nie będzie. Zróbmy sobie dwa smoothie kończenia i wróćmy do lobby. Dobrze. Rozumiem. Już. Oni chcą to samo. A ja nie zapamiętałem. Więc chyba faktycznie to będzie koniec. Chyba że nie musi być w tej samej kolejności. Mam nadzieję, że nie musi. I... Dobrze, mamy. Coś po nas przyjdzie. Nie. To tak. Zróbmy to smoothie, może to będzie koniec nocy i... To wstępnie już powiedzcie właśnie, czy wam się podobało. Przez najbliższe 2 tygodnie będzie daily, a to pewnie będzie już koniec. Ja nam jeszcze wywali prąd.
Tak. Jak będzie jakieś smoothie, no to tyle. Więc no. Będzie już koniec tej nocy, czy... Tak. A więc... O, gra się nazywa Roadside Smoothie. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę dobrego dnia, wieczoru, zależy, że kiedy to oglądacie. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Jutro obiecuję, że mam nadzieję, że będzie o wiele lepszy odcinek, a więc to już koniec. Cześć, siemanko. Do widzenia.